Wyrzucić, a to nie działa.
Poczekaj.
Lewej!
Dawaj, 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 dawaj!
No wy i tak mnie weźmiecie łatwiutko.
Dobrze!
Marquez ci zaraz wytłumaczy
Stunt Blouse
Blues House.
różnicę.
House.
House.
No może być różnica. Może przelatywę.
Mam auto pod stunty. Oni mają przerobione fury, a ja zwykłym.
No dobrze, dobrze, że wszyscy wzięli inne jak coś, nie?
Tak, tak.
Dobrze, każdy wziął randomowy samochodzik, pierwszy lepszy z brzegu.
Mhm. No nie wiem, jakoś tak mi... <laughs>
Co on
Ale
Jak tu?
zrobił?
mnie gubicie już na pierwszej prostej.
Wow!
Oj, nie do końca jednak.
O!
Bo tam ściany jakieś poleciały.
Ole, jednak gruby Shepard.
Ale zrobiłem!
Dobrze, że na dietę przeszedłeś, dobrze.
Daj się boostować, bo to nie będzie czym jechać zaraz. Wow.
Ale
Daj się
Nie, Sylo, nie!
Zachwiało.
boostować, bo tu ucieknie zaraz. O Jezu, wy mnie będziecie
Nie!
O nie, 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 nie.
wyprzedzać na tym wallride'ie.
O nie, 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 nie!
Prędkościowo będziecie mnie wyprzedzać. Ale się posrało, ty!
Oj, oj, oj.
Co tam się...
Co się stało?
O kurde.
Ale przekopa dostałem.
Ale...
Marqueza wysadziło w kosmos.
Ale przekopa dostałem.
Tak, Marquez leciał obok mnie wysadzony jeszcze.
Tak.
No. Ale ja się z nim zderzyłem od dołu i on wybuchł.
Dobra, do Sheparda trzeba.
Ta, do Sheparda, do Sheparda.
Co do mnie?
Śmiesznie to wyglądało.
Ale
Dobra, jadę.
Dawaj, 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 do Shepardzika.
fajne, było emocjonujące.
Tak, tak, emocje były.
Shepardzika.
Shepard...
Ej, grzyby w ogóle się pojawiają.
Dzik. <laughs>
Jak?
No, a propos emocji.
Ja już spotkałem kilka.
Chłopak grzyba w końcu zobaczył.
Co to jest za informacja w ogóle?
<laughs>
Grzyby się po...
No co, no emocje.
Uuu, nie, tylko nie boost tutaj.
To mi się przypomniało, bo są emocje jak daj
Tak, dawaj
Emocje jak w
grzyba.
go, dawaj go.
ubraniu.
W ogóle siostra mi dała takie marynowane kureczki.
Oho.
O, jak oddały.
Kurki?
Dobrze, rozpoczął sobie temat o grzybach.
Ale dobre.
By the way.
O Jezusku!
O!
Co tu się wydarzyło z przodu?
Nie wiem.
Walka.
Ale
Walka się wydarzyła.
O bogowie, walka.
posrało chyba chłopaku.
Dym, dym.
O bogowie, walka.
Dobra.
O ty, tu ściana wystaje.
Hogaty, siema.
Wal Paxa na łeb. Wal Paxa na łeb.
To mnie, zostawcie mnie.
Wal Paxa na łeb, Sylo!
Da, myślisz, że tak łatwo?
Tak, łatwo.
Tak, łatwo.
Sylo ziomki, pamiętaj.
Nie. O Jezus, Hogaty!
Co ty? Tylko w prawdziwości, ale nie w grze.
Ty, jeszcze przeżył to!
Dobra.
Co?
<laughs>
Jak?
O, nie trafię, zaraz w rampę.
Szybko.
Ło, jak przeleciał!
Trafię!
Dobra, na Sheparda, go.
Dobra, udało się trafić.
Co ja? Co ja?
Nie no, Marquez, kurde,
Co ja?
Piłem przyciąć za bardzo.
sorry.
Tylko nie tutaj.
Jezu, jeszcze mnie wyskasował.
No, ja na tym byłem, ja na buście, nie miałem jak cię nawet zatrzymać o bucie.
Ło!
Co to za kręgiel tutaj się?
To jest Pax, to Pax, to Pax!
No, coś tam chyba... <laughs> Kręgiel.
Pax to mój
Wygazuj.
Pax, dawaj, jedziemy do nich, do nich, do nich ty już teraz.
ulubiony kręgiel, jak coś.
Nie, nie, nie do mymy.
Do nich, no wiadomo, wiadomo.
I...
My już ziomki teraz Shepard.
Teraz już ziomki, ta.
Ja się musiałem po głowie podrapać, bo mi jakiś komar chyba
Co to,
Po
Ja jadę
ty?
ugryzł.
dupie się pogra!
środkiem, a ty tam... Kurde, jeszcze Marquez.
Też, ale to później.
O nie!
O, przecież <laughs> widziałem to!
O, co się tam dzieje?
Coś tam się wydarzyło złego.
Złego się wydarzyło, złego, złego.
Jak
Troszkę tak.
Ty spocony, czekaj tam.
Jadę.
Chodź, Sylo.
Czekaj, bo mnie dogonili, to.
Nie, teraz Marquez z
Z całym...
Ja z
Shepardem cię gonią
My
peletonem jadę całym od
teraz.
tam z całym kru jedziecie.
razu ty. Ta, crew, chyba trzoda crew, jest?
Nie, Marquez!
O, widzę cały
Dobra.
Oj, sorry,
kru.
O, dzięki pak za boosta.
Sylo.
O
No, ale nie
O to chodzi.
cię, co tu się stało?
zmieściłem się.
Ja szybko jadę dzięki temu.
Ale mi się go udało.
Co się stało?
Obrona szwajcarska, wariacie.
No dupa szwajcarska, nie?
Ale chłopa wydupiło.
Ajajajajaj.
Ole tam się pukają.
Oj, oj.
Ej, co się stało?
No obrona szwajcarska.
Chyba mu koło się w rowerze przebiło.
Co ty jak ty?
No obronę zrobiłem dwa razy.
Gówno robisz, a nie obronę!
Gówno nie obronę robisz, debilu ty.
No to ci mówię, co zrobiłem.
Co to było?
Ej, dobra, 4 punkty, Sylo, dawaj go tam.
Jak on się tak trzyma twardo?
O, no.
No właśnie nie wiem.
On jest ulany chyba jakiś.
Chciałem go z zakrętu wyrzucić, a to
Bronię się.
Poczekaj.
nie działa.
Z lewej!
Dawaj, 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 dawaj!
No wy i tak mnie weźmiecie łatwiutko.
Dobrze!
Ale go skasował, ty do mety wpadnę dzięki temu. Nice, ale zrobili
No, mówiłem, że wy i tak
Tak! Dobrze, Pax!
pięknie.
skasujecie.
Idę się odlać z emocji.
Brawo!
Oby.
Ale zrobił!
No nie, będę ostatni.
Such cup.
Stand z cup.
Such.
<laughs>
Such.
Ładny ten Emerus.
Jaki to jest cup? W czym?
Such.
Touch.
Dobra.
W
Touch.
No nie wiem, to przerobiony w ogóle.
sraczu!
Oj, sracz, to byłem się oddać przed chwilą. A propos sracza.
O, Pax naprawdę wziąłeś Emerusa?
No tak wziął właśnie.
Ale ta furka się ślizga, ona chyba na sterydach.
Weź Emerusik.
Leciał. Trzeba zmieniać furt.
No.
O ja Chryste!
No.
O, już się wydarzyło.
Łobu...
Oho, oho,
Zik?
No wydarzyło,
oho.
Już
Ej, a
wydarzyło.
posrało tam kogoś.
pierwszego tam do Boba.
No, sylo, sylo, szczylo.
No, ale na tych zakrętach powiem wam, że ciężko, ja za
Ty do Boba.
Patrz, puść, puść.
chwilę sam się rozwalę tutaj coś czuję.
Wow, Marquez!
Bez pomocy przeciwników.
To się cofnęło u mnie.
Uda mi się rozwalić.
Nie!
Oj.
Oj, oj, oj.
Tak mnie tyknąłeś
Po Sylwestra,
Dobra, ta
niebezpiecznie.
tak.
On go tyknął.
prędkość to była.
Oj, ten Emerus jest taki słaby.
Na tym buściku tak tyknąłem. Dobra, dawaj gościa tam na łeb.
No, przyhamował.
Ty. No mówię, bo to auto tak zarzuca na zakrętach, że to jechać nie chce.
<laughs> Myślałem, że obronę.
O kurde, na tym zakręcie to.
No nie, tylko...
No.
No, chociaż nie na wallride'zie,
Dotknąłem cię, Sylo?
O Jezu.
O nie, o nie.
proszę? Czy nie, czy...
Nie tykam cię, nie tykam
Ja
Ale to się wydarzy
cię.
dołem jadę.
Jadę górą.
zaraz.
Ja jadę sobie dołem. O nie,
No, że jedziesz.
Coś się nie pukacie tam.
Shepard.
Bo wallride...
Ale ich tam
Nie.
Bo ja nie mam jego
rozwalił.
Marquez!
pędu, a on nie ma mojego pędu.
O, i teraz on sobie jest pierwszy.
Sypaj, wariacie, sypaj. Dobra.
Dawaj, Sylo, w nich.
Ale mnie dupnął.
Nie jest tak łatwo.
Ale mnie dupnął drugi raz.
O Jezus, ty! Znaczy, to ja...
No teraz
Jaki Pax?
Dobra.
to i tak.
Ale
Jaki Pax?
A kto powiedział Pax?
jednego wyprzedziłem szybciutko.
Ty!
Nikt nie powiedział pak.
Nikt nie
Nikt
Nie, powiedział
powiedział.
tak nie powiedział.
drugi raz.
Tak? A to ja się przesłyszałem.
Nikt nie powiedział, chłopie.
Dobra.
Ty uszy se umyj, ty.
To nie istotne. A ty se dupę umyj.
No, plus jeden.
Po ostatnim.
Też dupę myłem już dzisiaj.
Też plus jeden.
<laughs>
<laughs>
Jest.
Obsraną, ta.
Pop strany w kiblu. <laughs>
<laughs> Po tym kiblu to chłopie, ja nie wiem, co trzeba
O nie!
Ne, ne, ne.
Hogaty!
było umyć.
Oj, ty!
Przepraszam.
O nie, nie robimy tak.
O, jak mnie zarzuciła.
Nie mogłem się już zatrzymać.
Ojej, nic nie widzę.
Shepard, mógłbyś tych piłek nie ruszać, jak jedziesz
Nie mogłeś się
<laughs>
już?
powstrzymać.
Mógłbym.
Też.
Nawet powiem ci więcej, chciałbym, ale nie wyszło.
No. No to niech wyjdzie następnym razem.
I...
A to są dwa okrążenia.
<laughs>
A, to chuj.
Ta.
Łobuzik, z prawej lecę.
O, Hogaty nie doleci.
Dobra.
Chyba ty nie dolecisz, wariacie.
Ty zawsze nie
Kurde.
Nie!
dolatywałeś w takiej sytuacji.
Ło!
Oj, miałem okazję. Oj, oj, oj.
Dobra.
Oj, oj, oj!
O, zaryzykował, też chciałem, ale...
Nie, bo tam trzeba było, nie, bo tam trzeba było
Poszedł.
O!
złapać punkt, no był w gównianym miejscu.
No, no, no.
O!
<laughs>
O cię, panie, zrobiłem to samo.
Ty ich tam więcej posrało.
Brawo, brawo.
Nie, nie, nie.
A to chyba po to
Dobrze są dwa
Ty, bo
jest ta
Nie, źle
okrążenia.
platforma.
zrobiłem.
tam jest taka ta, która blokuje.
Platforma na dole, więc chyba w
Tak.
Taka ta.
sumie specjalnie to zrobione jest.
W sensie tam, ale...
Ta, taka ta tam jest.
Nie, chodzi o to, że nie można tak czysto
Aj, aj, aj.
Dawaj, Marquez, do niego.
zjechać smooth,
A.
No tak.
Chłopaki.
bo coś blokuje po prostu.
Ale mnie
No tak.
Aha.
spanie zaczyna łamać.
To nie śpi.
Nie śpię, bo wygrywam właśnie.
To weź se kawkę
Energetyka sobie wypij.
Spisz!
jak cenzor w kinie.
Spisz!
O!
Ale on się kimnął.
Haha!
No chłopie, za mocno
Ja nie wiem, co jest, nie, ja w ogóle...
Mówił, że fajny film był, tylko
skręcasz.
Cezar z kawką w kinie napił i
początek.
Szczerze, Paksik, jak coś, sorry, ale to w ogóle nie było
poszedł spać.
Co ty gadasz?
specjalnie.
Wiem, ale ten Emerus nie skręca po prostu.
Cześć, Pax. Tak.
No.
Chłop poszedł, walnął se kawusie
Ty kawa nie oddała może, za słaba była.
Ta.
i poszedł spać.
Poszedł do kina, wziął kawkę na czosy, zjadł na czosy, wypił kawkę i zasnął.
Tak, to było najdroższe spanie, o jakim słyszałem. <laughs>
Było nocne spanie.
Na fotelu premium.
Tak, no ale ja mu powiedziałem. Ale ja mu mówiłem, że no jak kawa, jak się nie rozruszasz, to cię uśpi. No i uspało, no.
Ale to później było chyba mówione przede wszystkim.
Dlatego ja spałem w domu, mówię, idę spać, chłopaki.
No. Nie, ty nie mówiłeś, ty po prostu poszedłeś spać, ty nie chciałeś iść spać właśnie,
O, żeż ty. Ta.
Nie,
To plus jeden.
Sylo.
powiedziałem przecież, że idę spać.
Nie, cenzorek nam mówił z grupą.
Nieprawda, nie, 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 nie. Mówił, nie, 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 nie. Tutaj teraz,
Mówili nam, chłopaki.
Nie.
Tak,
To
nie, nie, nie,
mówili
było tak, ale
teraz.
nam.
czekaj, do końca wam opowiem. Na początku było tak, że leżałem i udawałem, że nie śpię.
No.
<laughs>
Ale w pewnym momencie powiedziałem, idę się kiwnąć z 2 godzinki.
Standardowo.
I oni grali w Ligę Legend. Powiedzieli spoko. Później cenzor mnie budził i gada, idziemy do kina, idziesz z nami? Powiedziałem, nie, śpię jeszcze. On gada, to jak coś, to później będziemy dzwonić. Powiedziałem, dobra, przyjąłem. Poszedłem spać dalej. Tak wyglądała rozmowa.
Przyjąłem.
No to właśnie chodzi...
A oni mówili zupełnie inaczej.
No bo nie, no chodzi
<laughs>
Nie.
o to pierwsze spanie, że udawałeś, że nie śpisz i poszedłeś spać i oni cię wygonili do spania.
Nie wygonili, tylko sam poszedłem.
No o, tak, tak, tak. Nie, oni powiedzieli idź spać, Sylo.
No.
No i poszedłem spać.
Tak było.
No.
No to o to nam chodzi właśnie.
Bo jak nie powiedzieli, to udawałeś, że nie śpisz.
Wow!
Ej, który?
No bo ja nie spałem, tylko czuwałem wtedy.
Tu się podziało.
<laughs> Czyli dalej udajesz, że
Dzięki, Pax.
To nie ja, Markę.
nie spał.
Znaczy łobuzik, to nie ja.
To dalej trwa.
Ale w Syla strzeliłeś, tak? Czy Marquez?
No. A później
Tak delikatnie
Ja to.
już mi się
tylko, wiesz?
No, tak delikatnie, no i go zachwiało.
zachciało spać i...
Delikatnie.
Dobra.
Ciężko tutaj ciasno.
Jedziemy.
Czy ja coś...
No tu jedzie, ale Marquez
Zobacz, jak poleciał Kigerem.
O, ale poszedł bokiem.
ciężko gościa.
Kurde, to jest zawodnik.
<clears throat>
Kurczę, pieczone.
Nie, nie, to już nie do dogonienia chyba.
O, bycie.
Ta, zaryzykował zawodnik tibijski.
Dobra.
A, leć gościu, a nie.
Dziękuję. Co się stało, Marquez?
Ładnie, dzięki.
<clears throat>
Na pierwszym miejscu skończyłem.
Mamy to!
Halo, Marquez?
Marquesewkę spalił.
Bowser Castle!
Gratuluję Sylwester.
Bowser's Castle.
O, szajzu jadę.
Interesujące.
<clears throat> O!
Szajzu motorek.
Myślałem...
Tak. O!
No to jest Hakuchu
Ale mam motura.
Ale ja widzę cały ten motocykl Paxa.
Szajzu chyba, tak?
No.
Ja też widzę motocykl.
To jest jedyny, który mam kupiony.
Jaki masz motor?
Serio? A jesteś słaby.
Totaro, no.
A, Flotaro.
Nie lubię motocykli tam.
Shotaro.
Shooteru!
Flotaro.
Jotaro.
O ty, ale się podziało tutaj, o.
No tak. Co?
O, dał.
Nieźle.
Ale wywaliłem się na czyimś rowerku.
Trzy!
Ale trzech ściągnął.
Trzech! Trzech!
A mam nadzieję,
I to ja
Ale poszła
że...
dostałem od wybuchu i to nie z tej rakiety, tylko od kogoś.
seria. Ja też od kogoś właśnie.
Pak, zostaw,
O, o, o.
Jak tu się...
no.
O ty gnoju, jak się używało tutaj tych?
O ty gnoju. Ale mówię...
Pod E.
Ale miałeś farta
Zabawne.
O kurde.
teraz, gościu, bym się połamał. Dobra, Pax jest tu headem.
Zabawne w sumie.
<laughs>
Już no, nie wiedziałem, że tam jest taki zakręcik.
Chłopco tu se skacze. Nie!
A, bo to skakany chłopiec.
No to co mam robić?
Czemu tam nikogo nie było?
Gdzie?
Nie wiem.
Gdzie?
No to jest spoko.
Gdzie?
Ale tu nikogo nie ma. Oj.
Ale tu nikogo nie ma.
O ty! <laughs> Markę!
Aż nikt z tego nie dostał?
<laughs> Nie, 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 kolego.
Tak ładnie przymierzyłem?
Ja nie wiem, kto do kogo mówi, szczerze powiedziawszy już.
Ja do ciebie mówię, Hogaty.
A. No dobrze.
A Shepard kolega powiedział do ciebie.
Mhm.
Przynajmniej ma kolegów, nie ty co.
Aha, powiedział, dobra.
No właśnie.
<laughs> Hey, boy.
Peszek, no ale smutne, ale prawdziwe, no.
Ajajaj.
Kurde, też punktu nie
Ale sobie
Nikt mnie nie lubi.
złapałem.
wleciałem w to.
<laughs>
Ale mnie zdołował teraz chłopiec
Jak coś, to lepiej w lewo jechać.
Pa.
bez kitu.
Ale sobie dostałem.
Mówię.
Co?
Ja samotnie siedzę na mieszkaniu załamany, bo mi nikt mnie nie lubi, a chłop do mnie takie teksty.
<clears throat>
Jeszcze deprechę posiądę. Shepard, ratuj.
Ej, nie mów tak, Sylo.
Jasne. Nie mów tak,
Shepard,
To brzmi, jakbyś się
Sylo.
ratuj mnie.
nagrywał
Mhm.
Kurde.
tematów
Ratuj mnie.
Który to tam jedzie za mną ostro i, nie wiem, próbuje być śmieszny, zabawny?
nieśmiesznych.
Ja.
Nikt za tobą nie jedzie chyba.
O ty gnoju!
No właśnie ty!
Ale bez kitu powiem wam, że smutno jak się tak samemu siedzi, do
<laughs> O właśnie ty,
Pax?
mieszkania się wraca, a tam nikogo nie ma.
paksik.
O, ale jeszcze przed punktem mnie wysrałeś. Nie.
Mnie też wysadził przed punktem.
Tak zrobiłem. That's right. Nie wstydzę
I to wygram
Ej,
Który
jeszcze
się tego.
Shepard
Marquez, tak ostro
tylko pójdą.
jest, a który jest Pax?
we mnie nie wjeżdżaj.
To jest pierwszy w ogóle.
Babus!
Co? Słucham cię.
Sylo chyba.
A Sylo.
Rozwaliłbyś się może w końcu na tej rakietce.
No
No, na ostatnim
Jak Sylo łobuza tam
ty gnoju, na
miejscu...
widzi?
ostatnim miejscu.
Jak?
Sylo, przecież on jest na ostatnim miejscu.
<laughs>
Debilu.
Dlaczego mi się z tyłu jego nick pojawił?
No bo on go dubluje może.
Jak?
No ta.
Przecież nikt mnie nie wyprzedzał.
Shepard cię wyprzedzał.
Nikt mnie nie wyprzedził.
Zdublował cię przecież.
No kto mnie zdublował?
Ty Sylo.
Nie wiem, Sylo, co ty?
Kto tu motor stoi? No sprankuję was, no!
Nie wiem, no to
Ale to
Jajcował
To Shepard was teraz wyprzedza.
takie low quality.
wrzucanie randomowych informacji takie, nie wiem, średnie chyba, I guess.
Ja lubię.
<laughs> A ja nie.
Dzisiaj mecenasem komedii stał się Hogaty.
A ja lubię.
Średnio. <laughs>
A, widać, że chłop.
Więc no jakby był chory.
No myślałem właśnie, że powiesz o Sylu dalej.
Posrało go.
Żarty, których nikt nie rozumie po prostu.
Ja je rozumiem, bo jestem koksem.
Ale to też.
No to za rakietka poleciała.
On ma permanentnie. Jakby rola tutaj jest druga, się zmienia.
Tak.
<laughs> No to jest permanentnie jakby na Syla.
O, zablokowało mnie na tym.
Jestem koksem.
O, jest koksem, słyszałeś?
No ja.
Tak, ale to wiadomo, że z koksem.
Jezu Chryste.
Co to jest za mną jakiś łeb?
Nie od dzisiaj.
Ja.
Nie no, co to za motocykl tutaj stoi sobie?
Gówno jakieś pewnie, niejeżdżące.
No.
No Shotaro. Shotaro.
Nie, nie, nie.
Flotaro by jechało.
Jotaro.
Flotarek oddaję.
+1.
Tak?
Dobra, jest meta.
A co ci oddał?
Duszę. Zrobiłem to, nice.
Dziękuję.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.